Witajcie! W dzisiejszym filmie chcemy Wam przedstawić sposób zamontowania złączki lamello cabineo. Stół SW3 posiada kilka miejsc umożliwiających wiercenie otworów na tego typu złącze. W zależności od wielkości formatki wybierz wygodny dla Ciebie punkt. Ustaw wiertarkę tak, aby wiertło było na wprost nafrezowanego znacznika, a następnie zablokuj wiertarkę prowadnicami po obu stronach. Nawierć trzy otwory, jak zostało to przedstawione na filmie. Teraz czas na nawiercenie otworów na trzpienie cabineo. Przedstawimy tu dwie metody nawiercania. Producent definiuje nawiercenie otworów na trzpienie według wzoru D-5 mm, gdzie D to grubość płyty. W naszym przypadku grubość płyty to 18 mm, a więc 18 minus 5 to 13 mm od krawędzi. Zatrzymajmy się teraz na moment, aby wytłumaczyć, jak obliczyć sobie dystans, który musimy włożyć pomiędzy prowadnicę a formatkę. Jest to bardzo proste obliczenie, którym będziesz się często posługiwał w tego typu operacjach. Skoro wiemy, że wymiar w naszej wiertarce od krawędzi do osi wiertła wynosi 32 mm, a otwór na trzpień cabineo musimy nawiercić 13 mm od krawędzi, to wystarczy wykonać obliczenie 32 mm minus 13 mm, co daje nam 19 mm. I to właśnie ten wymiar musimy użyć jako dystans pomiędzy formatką a prowadnicą. Przejdźmy zatem do naszego organizera i sprawdźmy, jak możemy w łatwy sposób uzyskać taki wymiar.
Dwa grzybki z naszego organizera mają wymiar 17 mm. A więc aby uzyskać 19 mm, które potrzebujemy, dołożymy podkładkę o grubości 2 mm. Organizer posiada różne grubości podkładek, a więc możliwość dopasowania wymiarów jest bardzo duża. Jeśli wykonujesz meble z płyty o grubości 16 mm, wymiar możesz dopasować w analogiczny sposób. Warto wspomnieć w tym miejscu o jednej rzeczy. W zależności od wielkości formatki, pamiętaj, że możesz poszerzać lub ograniczać pole robocze na stole, aby zwiększyć sobie komfort pracy. Tak jak wspomnieliśmy na początku, chcemy Wam przedstawić dwie metody nawiercania otworów na trzpienie. Teraz przedstawimy drugą metodę wzorcową. Jak wiemy, producent zaleca nawiercenie otworów według wzoru. Grubość płyty minus 5 mm. Więc wykorzystamy do tego kawałek płyty, z której aktualnie wykonujemy projekt. Włóż kawałek płyty, z której aktualnie wykonujesz korpusy. Dosuń formatkę i zablokuj. Ta formatka posłuży jako opór. Następnie przepnij prowadnicę. Zwróć uwagę, że prowadnica jest wpięta w otwór obok, czyli jest przesunięta o 32 mm. Dołóż płaskownik o grubości 5 mm. W ten sposób dostosowaliśmy się idealnie do wzoru producenta Cabineo, grubość płyty minus 5 mm. Dzięki tej metodzie, niezależnie jaką płyta będzie miała grubość, zawsze idealnie trafisz w punkt. Do zobaczenia w kolejnych filmach.